Słuchajcie, y, lektor jak przyjeżdża na nagranie, sam się najpierw ustawia.
O. Franz.
Już tak mam?
I co jeszcze?
Paweł, stoisz, ale nagrywasz, Oli, tutaj też
I co jeszcze?
Wszystko tak, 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 tak.
i dźwiękowo też tutaj też masz.
Tak jest.
Oliwier, to co nagrasz, to po kolei.
Tak.
Franz Kafka.
Nie!
Franz, po prostu. Franz Kafka.
Lepiej.
Zamek.
Nie! Zamek! Zamek. A ja chcę wolno. Zamek.
Franz Kafka. Zamek. Kurczę, coś mi się z głosem dzieje. No, no, przepraszam.
Zobaczcie, zobaczcie. No. Ćwiczenie lektorskie. Pan operator mnie tutaj bierze tej kamerze. Która kamera mnie bierze?
Nie jesteś szczęśliwy.
Słuchaj, chciałeś <laughs> trenować, nie ma lekko. Odpuściłeś dykcję, to nam się wrażenie lekkiej niechlujności pojawiło, a niestety Paweł będzie krzyczał.
Tak, tak. Bo nie
Kolega mistrz realizacji zawsze mówił, słuchaj, lektorzy dzielą się na lektorów i śpiewaków. Ci śpiewający podnoszą intonację do góry, gdzie się da.
Franz Kafka. Zamek. Tłumaczyli Krzysztof Radziwiłł, Kazimierz Truchanowski.
Już jestem zamordowany.